Kasia stała przed lustrem w łazience, próbując uporządkować swoje włosy, które zawsze były jej dumą. W ostatnich latach jej sylwetka zmieniła się znacząco. Była kiedyś szczupła, zwinna i pełna energii, a teraz? Teraz widziała w lustrze kobietę, która wciąż była piękna, ale z nadwagą, zniszczoną przez codzienne obowiązki i brak czasu dla siebie. Jej skóra straciła dawny blask, a zmęczone oczy patrzyły na nią ze smutkiem i zrezygnowaniem. Przypomniała sobie, jak wyglądała jeszcze pięć lat temu, kiedy Tomek oświadczył jej się na malowniczym klifie nad morzem. Była wtedy pełna nadziei na przyszłość, zdeterminowana, by razem z Tomkiem budować szczęśliwe życie. Ich związek wydawał się być idealny, pełen miłości i wzajemnego zrozumienia. Jednak z biegiem lat Kasia zaczęła zaniedbywać siebie. Praca, domowe obowiązki, opieka nad dziećmi – wszystko to sprawiło, że na koniec dnia brakowało jej energii i czasu na dbanie o własne potrzeby. Jej dieta stała się niere i pełna niezdrowych przekąsek, a wizyty na siłowni ograniczyły się do minimum. Jej mąż, Tomek, od kilku miesięcy coraz bardziej narzekał na jej wygląd. Zaczęło się od drobnych uwag, że powinna schudnąć, że nie dba o siebie jak dawniej. Wyglądasz jak wieloryb, powiedział jej wczoraj, kiedy próbowała wcisnąć się w ulubioną sukienkę na ich rocznicę. To był cios prosto w serce, a Kasia czuła, jakby grunt usunął się spod jej nóg. Nie poszli na kolację, jak to planowali, bo Tomek stwierdził, że wstydzi się z nią pokazać publicznie. Tomek, to nie fair, zaczęła, starając się nie dopuścić do łez. Przecież wiesz, że to wszystko przez stres i brak czasu. Stres? Brak czasu? Parsknął śmiechem. Ty po prostu przestałaś o siebie dbać. Kto by chciał taką jak ty? Beze mnie przepadniesz, na taką nikt nawet nie spojrzy. Kasia patrzyła na niego z niedowierzaniem. W tym momencie zdała sobie sprawę, jak bardzo się zmienił. Tomek, którego kiedyś kochała, był czuły, wspierający i pełen humoru. Teraz widziała przed sobą kogoś zupełnie obcego. Mężczyznę, który nie miał już dla niej żadnego szacunku ani miłości. W jej głowie zaczęły kotłować się myśli. Jak mogłam do tego dopuścić, czy to naprawdę moja wina? Pytała samą siebie, czując narastający żal i gniew. Wiedziała, że musiała coś zmienić, ale nie wiedziała jeszcze, jak się do tego zabrać. Codzienne komentarze Tomka tylko pogłębiały jej depresję, a ona coraz bardziej oddalała się od marzeń o szczęśliwym życiu. W pracy Tomek poznał młodą kobietę, Magdę. Była nową stażystką w firmie i od pierwszego dnia przyciągała uwagę wszystkich mężczyzn.
Tomek nie był wyjątkiem. Jej długie, kasztanowe włosy, szczupła sylwetka i pewność siebie sprawiały, że wszyscy wokół niej czuli się zauroczeni. Magda miała w sobie coś, co sprawiało, że ludzie chętnie spędzali z nią czas. Była otwarta, pełna entuzjazmu i zawsze uśmiechnięta. Zaczęło się niewinnie kilka wspólnych obiadów w firmowej stołówce, później kawa po pracy, a w końcu długie wieczorne rozmowy, podczas których Tomek odkrył, że dawno nie czuł się tak zrozumiany. Magda słuchała go z uwagą, śmiała się z jego żartów i dawała mu poczucie, że jest kimś wyjątkowym. W jej towarzystwie zapominał o problemach w domu, o narzekaniach Kasi, o codziennych stresach. Magda, co robisz w weekend? Może wyskoczymy gdzieś na miasto? Zaproponował Tomek pewnego dnia, kiedy siedzieli w biurze po godzinach, pracując nad projektem. Chętnie, Tomek. Znasz jakieś ciekawe miejsce? Odpowiedziała z uśmiechem, a jego serce zabiło mocniej. Ich spotkania stawały się coraz częstsze, a Tomek zaczął czuć, że znalazł w Magdzie to, czego brakowało mu w małżeństwie z Kasią. Wspólne wyjścia do kina, spacery po parku, kolacje w restauracjach, wszystko to sprawiało, że zapominał o problemach w domu. Czuł się znów młody, pożądany i kochany. Tomek, nie sądzisz, że spędzasz zbyt dużo czasu z tą stażystką? Zapytała Kasia jednego wieczoru, gdy zauważyła, że Tomek znów wrócił późno do domu. Magda to tylko koleżanka z pracy. Zresztą, czemu cię to obchodzi? Odpowiedział chłodno, odwracając wzrok. Kasia poczuła ukłucie w sercu. Wiedziała, że coś jest nie tak, ale nie chciała tego przyznać przed sobą. Próbowała przekonać się, że to tylko jej wyobraźnia, że Tomek nie mógłby jej zdradzić. Ale z każdym dniem czuła, że traci go coraz bardziej. Z czasem Tomek coraz częściej zaczął wracać późno do domu, a Kasia czuła, że traci grunt pod nogami. Próbowała z nim rozmawiać, ale każda próba kończyła się kłótnią. Napięcie między nimi rosło z dnia na dzień, a ich rozmowy były pełne wyrzutów i oskarżeń. Tomek, musimy porozmawiać. Co się z nami dzieje? Kasia usiadła naprzeciw niego w salonie, próbując nawiązać rozmowę. Nie ma o czym rozmawiać, Kasia. Już dawno przestaliśmy być tym, czym byliśmy na początku. Nie mam ochoty na kolejne wyrzuty, odpowiedział, zerkając na zegarek. Przestańmy się oszukiwać, Tomek. Wiem, że coś się dzieje. Kto to jest? Kasia nie wytrzymała, jej głos drżał od emocji. Tomek wstał z kanapy, przeszedł kilka kroków po pokoju i w końcu, zrezygnowany, powiedział. To Magda. Kocham ją, Kasia. I odchodzę. Kasia poczuła, jakby ktoś wyrwał jej serce. Jej świat zawalił się w jednej chwili. Wszystkie marzenia, plany, wspomnienia, wszystko to straciło sens. Próbowała coś powiedzieć, zatrzymać go, ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Kasia patrzyła na Tomka z niedowierzaniem.
Słowa, które usłyszała, uderzyły ją niczym grom z jasnego nieba. Odchodzisz? Po tylu latach? Jej głos był pełen bólu, w oczach pojawiły się łzy. Tak. Już cię nie kocham. Nie mogę dłużej udawać, Tomek wzruszył ramionami, jakby to była najprostsza rzecz na świecie. Kto by chciał taką jak ty? Beze mnie przepadniesz, na taką nikt nawet nie spojrzy. Kasia stała w osłupieniu, nie mogąc uwierzyć, że mężczyzna, którego kochała i z którym spędziła tyle lat, mógł być tak okrutny. Jej umysł szukał odpowiedzi na tysiące pytań. Dlaczego? Kiedy to się zaczęło? Czy naprawdę wszystko jest jej winą? Tomek zaczął pakować swoje rzeczy. Kasia patrzyła na niego, jakby nie rozumiała, co się dzieje. Każdy jego ruch był dla niej kolejnym ciosem. Wspomnienia wspólnych chwil przewijały się przed jej oczami: pierwsza randka, wspólne wakacje, ślub, narodziny dzieci. Wszystko to teraz wydawało się odległe i bez znaczenia. Tomek, nie musimy tego kończyć. Możemy spróbować naprawić nasze małżeństwo, próbowała go zatrzymać, jej głos drżał od emocji. Kasia, to już koniec. Nie chcę tego naprawiać. Już dawno przestałem cię kochać, odpowiedział zimno, unikając jej wzroku. Kiedy Tomek wyszedł, Kasia poczuła, jakby jej świat rozpadł się na milion kawałków. Wszystkie plany, marzenia i nadzieje legły w gruzach. Została sama w pustym domu, który teraz wydawał się jej obcy i przerażający. Rozpacz, która ją ogarnęła, była nie do opisania. Każde wspomnienie, każdy przedmiot w domu przypominał jej o nim. Zdjęcia na ścianach, wspólne pamiątki z podróży, ich ulubione filiżanki do kawy, wszystko to teraz stało się bolesnymi przypomnieniami minionego szczęścia. Kasia przez kolejne tygodnie była w stanie całkowitego załamania. Przestała dbać o siebie, zaniedbywała obowiązki, a czas spędzała na kanapie, oglądając stare filmy i przeglądając zdjęcia z przeszłości. Jej przyjaciele i rodzina próbowali jej pomóc, ale czuła się zbyt zagubiona, by przyjąć ich wsparcie. Codzienne czynności stały się dla niej ogromnym wysiłkiem. Nawet wyjście do sklepu było wyzwaniem, ponieważ każda interakcja z ludźmi przypominała jej o samotności. Kasiu, musisz zjeść coś porządnego, mówiła jej przyjaciółka, Marta, kiedy odwiedziła ją pewnego wieczoru. Nie możesz tak żyć. Nie mam apetytu, Marta. Wszystko straciło sens, odpowiedziała Kasia, wpatrując się w zimną herbatę na stole. Marta, widząc stan przyjaciółki, starała się być dla niej oparciem. Przychodziła do niej codziennie, próbując ją pocieszyć i zmotywować do działania. Ale Kasia była jakby w transie, zamknięta w swoim bólu. Jej dom, który kiedyś tętnił życiem, teraz był cichy i pusty.
Noce były najgorsze, bezsenne, pełne płaczu i niekończących się myśli. Kasia próbowała zrozumieć, co poszło nie tak, gdzie popełniła błąd. Jej serce było rozbite, a dusza przepełniona smutkiem i poczuciem porażki. Pewnego dnia, siedząc na kanapie i przeglądając stare zdjęcia, Kasia zdała sobie sprawę, że nie może dalej żyć w ten sposób. Spojrzała na fotografię sprzed kilku lat, młoda, szczęśliwa kobieta, pełna marzeń i planów. Zrozumiała, że nie może pozwolić, by jedno nieudane małżeństwo zniszczyło jej życie. Postanowiła, że musi wziąć się w garść, nie tylko dla siebie, ale i dla tych, którzy ją kochali i wspierali. Zaczęła od małych kroków. Na początek zapisała się na siłownię. Początki były trudne. Każdy trening był wyzwaniem, ale Kasia nie poddawała się. Pierwsze dni na siłowni były pełne bólu i zmęczenia, ale również satysfakcji z podjęcia walki o siebie. Pierwszego dnia na siłowni Kasia czuła się niepewnie. Wchodząc do środka, widziała wokół siebie ludzi pełnych energii i determinacji, co sprawiało, że czuła się jeszcze bardziej niepewnie. Jednak kiedy zaczęła ćwiczyć, poczuła przypływ endorfin, które zaczęły łagodzić jej ból emocjonalny. Musisz uwierzyć w siebie, Kasiu, mówiła jej trenerka, Ewa. Wiem, że możesz to zrobić. Każdy krok naprzód to małe zwycięstwo. Kasia zaczęła od prostych ćwiczeń, a potem stopniowo zwiększała intensywność treningów. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale i nowe osiągnięcia. Zaczęła także zmieniać swoją dietę: więcej warzyw, mniej przetworzonej żywności, regularne posiłki. Wprowadziła do swojego życia zdrowe nawyki, które pomogły jej odzyskać energię i wiarę w siebie. Zaczęła też więcej wychodzić z domu. Spacery po parku, spotkania z przyjaciółmi, uczestnictwo w lokalnych wydarzeniach – wszystko to pomagało jej odzyskać radość życia. Kasia zrozumiała, że musi się skupić na sobie, na swoim zdrowiu i szczęściu. Jej przyjaciółka Marta była zachwycona jej postępami. Jestem z ciebie dumna, Kasiu. Widzę, że z każdym dniem stajesz się silniejsza, mówiła Marta podczas jednej z ich wspólnych kaw. Kasia uśmiechnęła się do przyjaciółki. Dziękuję, Marto. To dzięki tobie i wszystkim, którzy mnie wspierają. Nie mogłabym tego zrobić sama. Treningi stały się jej nową pasją. Każdy dzień zaczynała od wizyty na siłowni, a wieczory spędzała na przygotowywaniu zdrowych posiłków. Z czasem zaczęła dostrzegać efekty swojej ciężkiej pracy nie tylko w wyglądzie, ale i w samopoczuciu. Jej ciało stawało się coraz silniejsze, a ona sama czuła się coraz pewniejsza siebie. Pewnego dnia, patrząc na siebie w lustrze, uświadomiła sobie, jak bardzo się zmieniła. Była silniejsza, bardziej pewna siebie i szczęśliwsza. Uśmiechnęła się do swojego odbicia, wiedząc, że jest na dobrej drodze. Postanowiła, że chce pomagać innym kobietom osiągnąć to samo. Zaczęła dzielić się swoją historią na portalach społecznościowych, opowiadając o swojej przemianie i motywując inne kobiety do działania.
Jej posty zyskały dużą popularność, a Kasia zyskała grono wiernych fanek, które podziwiały jej determinację i siłę. Kasiu, jesteś dla mnie inspiracją, napisała jedna z jej obserwatorek. Dzięki tobie zaczęłam wierzyć, że i ja mogę zmienić swoje życie. Kasia poczuła, że jej życie nabiera nowego sensu. Pomaganie innym stało się jej misją. Kasia zapisała się na kurs dietetyki oraz trenera personalnego. Chciała zdobyć wiedzę, która pozwoli jej profesjonalnie pomagać innym. Każdy dzień był wypełniony nauką, ale czuła, że idzie w dobrym kierunku. Pierwsze tygodnie kursów były intensywne. Wykłady, ćwiczenia praktyczne, godziny spędzone na czytaniu literatury fachowej, wszystko to pochłaniało jej czas i energię, ale Kasia czuła, że robi coś ważnego. Na kursie dietetyki uczyła się o zrównoważonej diecie, wpływie poszczególnych składników odżywczych na organizm oraz jak komponować posiłki, aby były zdrowe i smaczne. Poznawała różne diety, ich zalety i wady oraz jak dostosować jadłospis do indywidualnych potrzeb klienta. To niesamowite, jak wiele możemy zmienić w swoim życiu, zmieniając sposób odżywiania, mówił prowadzący kurs, doktor Kowalski. Zdrowa dieta to podstawa dobrego samopoczucia i długowieczności. Kasia chłonęła wiedzę jak gąbka, robiła notatki, zadawała pytania i uczestniczyła w dyskusjach. Wiedziała, że każda informacja, którą teraz przyswaja, pomoże jej w przyszłej pracy z klientami. Kurs trenera personalnego był równie wymagający. Kasia uczyła się anatomii, fizjologii, technik treningowych oraz jak motywować ludzi do działania. Część praktyczna była dla niej szczególnie ważna, uczyła się, jak prowadzić treningi, jak poprawiać technikę ćwiczeń, aby były one bezpieczne i efektywne. Trener personalny to ktoś więcej niż tylko osoba pokazująca ćwiczenia, mówiła trenerka prowadząca zajęcia, Anna. To ktoś, kto motywuje, wspiera i pomaga osiągnąć cele. Po ukończeniu kursów Kasia czuła się gotowa, aby zacząć pracę z klientami. Pierwsze kroki były pełne niepewności. Obawy, czy poradzi sobie w nowej roli, czy będzie w stanie pomóc innym, towarzyszyły jej każdego dnia. Jednak jej determinacja i chęć niesienia pomocy były silniejsze. Jej pierwsze klientki były pełne obaw, ale Kasia potrafiła je zrozumieć i wspierać. Podczas pierwszych konsultacji starała się budować zaufanie, rozmawiać o ich celach, obawach i motywacjach. Pamiętajcie, dziewczyny, że wszystko jest możliwe, jeśli tylko uwierzycie w siebie, powtarzała na każdym treningu. Kasia układała indywidualne plany treningowe i dietetyczne, dostosowane do potrzeb każdej klientki. Jej podejście było holistyczne, nie skupiała się tylko na ciele, ale i na umyśle.
Wiedziała, że sukces wymaga zmiany sposobu myślenia, a nie tylko wyglądu. Kasiu, dzięki tobie zaczynam wierzyć, że mogę to zrobić, powiedziała jedna z jej pierwszych klientek, Ania, po kilku tygodniach treningów. Twoje wsparcie i motywacja są nieocenione. Kasia zdobywała coraz więcej klientek. Wieść o jej profesjonalizmie i empatii rozchodziła się szybko. Jej podejście do treningów i diety, pełne zrozumienia i indywidualnego podejścia, przyciągało coraz więcej kobiet, które chciały zmienić swoje życie. Jej grafiki były pełne, a każda godzina wypełniona była pracą z nowymi osobami. Kasia zaczęła dostrzegać, że jej wysiłek przynosi rezultaty. Klientki zaczęły osiągać swoje cele, tracić na wadze, poprawiać kondycję i, co najważniejsze, zyskiwać pewność siebie. Kasiu, jesteś niesamowita. Dzięki tobie nie tylko schudłam, ale i odzyskałam wiarę w siebie, mówiła jedna z jej klientek, Marta, podczas jednego z treningów. Wkrótce Kasia zaczęła prowadzić warsztaty i seminaria na temat zdrowego stylu życia. Jej historia stała się inspiracją dla wielu kobiet, które zmagały się z podobnymi problemami. Na warsztatach opowiadała o swojej drodze, o trudnościach, które musiała pokonać i o tym, jak ważne jest, aby nigdy się nie poddawać. Zdrowy styl życia to nie tylko dieta i treningi, to zmiana całego podejścia do siebie, mówiła podczas jednego z seminariów. To wiara w siebie i swoje możliwości. Jej warsztaty cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Kobiety przychodziły do niej z różnych zakątków kraju, chcąc poznać tajemnicę jej sukcesu i znaleźć motywację do własnej przemiany. Kasia zyskała grono wiernych fanek, które podziwiały jej determinację i siłę. Kasiu, twoja historia dała mi nadzieję. Dzięki tobie zrozumiałam, że mogę zmienić swoje życie, powiedziała jedna z uczestniczek warsztatów z łzami w oczach. Kasia poczuła ogromną satysfakcję, wiedząc, że jej wysiłek nie poszedł na marne. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale i nowe możliwości. Jej życie nabrało nowego sensu, a ona sama czuła się spełniona i szczęśliwa. Po pięciu latach ciężkiej pracy, Kasia została zaproszona do telewizji, aby opowiedzieć o swojej przemianie i pracy. Program miał dużą oglądalność, a Kasia stała się jeszcze bardziej rozpoznawalna. Było to dla niej ogromne wyróżnienie i dowód na to, że jej praca ma znaczenie. Kasia przygotowywała się do wystąpienia z dużą starannością. Chciała, aby jej historia była inspiracją dla jak największej liczby osób. Wiedziała, że to nie tylko okazja do promocji jej działalności, ale także możliwość dotarcia do tych, którzy potrzebują wsparcia i motywacji. To niesamowite, co udało ci się osiągnąć, Kasiu, mówiła prowadząca program, pani Barbara, z uśmiechem. Jesteś prawdziwą inspiracją.
Dziękuję, pani Barbaro. Cieszę się, że mogę podzielić się swoją historią. Mam nadzieję, że pomoże ona innym uwierzyć w siebie, odpowiedziała Kasia. Podczas programu Kasia opowiedziała o swojej drodze, o trudnych początkach po rozstaniu z Tomkiem, o decyzji, by zmienić swoje życie, o kursach i pracy, która stała się jej pasją. Mówiła o klientkach, które udało jej się zmotywować, o warsztatach i seminariach, które prowadziła. Najważniejsze to uwierzyć w siebie i nie bać się zmian. Każdy z nas ma w sobie siłę, aby odmienić swoje życie, mówiła Kasia na zakończenie programu. Po wystąpieniu w telewizji Kasia otrzymała mnóstwo wiadomości z gratulacjami i podziękowaniami. Kobiety, które oglądały program, pisały do niej, dzieląc się swoimi historiami i prosząc o rady. Kasia czuła, że jej praca nabiera jeszcze większego znaczenia. Jej popularność rosła, a wraz z nią możliwości. Kasia zaczęła dostawać zaproszenia na kolejne programy, konferencje i wykłady. Jej życie stało się pełne nowych wyzwań, ale i satysfakcji. Była dumna z tego, co udało jej się osiągnąć i wdzięczna za wsparcie, które otrzymała od bliskich i klientów. Kasia wiedziała, że jej historia to dopiero początek. Przed nią było jeszcze wiele do zrobienia, wiele kobiet do zmotywowania i wiele marzeń do spełnienia. Ale teraz była gotowa na wszystko. Jej przeszłość, choć bolesna, stała się fundamentem jej sukcesu. W tym samym czasie Tomek przypadkiem zobaczył Kasię w telewizji. Przełączał kanały, szukając czegoś interesującego, gdy nagle zatrzymał się na programie o zdrowym stylu życia. Na ekranie zobaczył kobietę, która wydawała mu się znajoma. Kiedy Kasia zaczęła mówić, zamarł, widząc, jak bardzo się zmieniła. Jej pewność siebie, wygląd, sukces, wszystko to sprawiło, że poczuł ukłucie żalu. Jej twarz była pełna determinacji i siły, a jej słowa pełne pasji. Ta kobieta, którą kiedyś porzuciłem. Czy to naprawdę Kasia? Myślał, oglądając program z niedowierzaniem. Kasia opowiadała o swojej przemianie, o tym, jak przezwyciężyła trudności i jak teraz pomaga innym kobietom zmieniać swoje życie. Tomek czuł, jak jego serce bije szybciej. Poczuł nagłą chęć, aby ją zobaczyć, porozmawiać, przeprosić za wszystko, co jej zrobił. Postanowił ją odwiedzić. Przygotowania do tego spotkania zajęły mu kilka dni. Nie wiedział, jak Kasia zareaguje, ale musiał spróbować. Kiedy stanął przed jej drzwiami, czuł się nieswojo. Jego ręka drżała, gdy nacisnął dzwonek. Minęła chwila, zanim Kasia otworzyła drzwi. Jej twarz wyrażała zaskoczenie, a potem chłód, gdy rozpoznała gościa. Czego chcesz, Tomek? Zapytała chłodno. Chciałem cię przeprosić. Nie wiedziałem, co tracę, powiedział, unikając jej wzroku. Kasia stała w milczeniu, analizując jego słowa.
Tomek wyglądał na zdeterminowanego, ale i skruszonego. Zauważyła zmęczenie w jego oczach i lekki niepokój. Kasia patrzyła na niego przez chwilę, a potem powiedziała. Tomek, wiele się zmieniło od czasu, kiedy odszedłeś. Nie jestem już tą kobietą, którą wtedy porzuciłeś. W jej głosie słychać było siłę i pewność siebie, które zdobyła przez te wszystkie lata. Tomek spuścił głowę, wiedząc, że miała rację. Przez te lata wiele razy myślał o Kasi, o tym, jak bardzo ją zranił i jak bardzo się zmienił. Przepraszam, Kasiu. Może możemy spróbować jeszcze raz. Jego głos był pełen nadziei i skruchy. Kasia uśmiechnęła się smutno, ale w jej oczach było zdecydowanie. Nie, Tomek. Już nie ma dla nas miejsca w moim życiu. Wynoś się. Tomek spojrzał na nią z bólem, ale wiedział, że musi to zaakceptować. Zrozumiał, że Kasia nie jest już tą samą kobietą, którą kiedyś porzucił. Teraz była silna, niezależna i szczęśliwa. Tomek opuścił jej dom z poczuciem straty, ale także z szacunkiem dla jej decyzji. Kasia zamknęła drzwi za Tomkiem i odetchnęła głęboko. Wiedziała, że to był jej moment zwycięstwa. Przeszłość była już za nią, a przed nią nowe, pełne możliwości życie. Czuła się wolna i gotowa na to, co przyniesie przyszłość. Usiadła na kanapie i pomyślała o wszystkich, którym jeszcze może pomóc. Jej historia nie była tylko o niej, była inspiracją dla wszystkich kobiet, które kiedykolwiek czuły się niedoceniane. Kasia wiedziała, że to dopiero początek. Jej telefon zadzwonił. To była jedna z jej klientek, która chciała podziękować za pomoc w osiągnięciu swoich celów. Kasiu, chciałam ci tylko powiedzieć, że dzięki tobie moje życie się zmieniło. Schudłam, czuję się lepiej i odzyskałam pewność siebie. Dziękuję ci z całego serca, powiedziała klientka. Kasia uśmiechnęła się szeroko. To były te chwile, dla których warto było pracować. Wiedziała, że jej praca ma sens i że może pomagać innym w osiąganiu ich marzeń. Następnego dnia Kasia rozpoczęła nowy projekt otwarcie własnego studia fitness i wellness, gdzie mogła prowadzić treningi, warsztaty i konsultacje dietetyczne. Studio miało być miejscem, gdzie kobiety mogły znaleźć wsparcie, motywację i narzędzia do zmiany swojego życia. Praca nad otwarciem studia była intensywna, ale Kasia czuła, że to kolejny krok w jej podróży. Chciała stworzyć przestrzeń, gdzie każda kobieta mogłaby poczuć się silna i pewna siebie, niezależnie od swojej przeszłości. Kiedy studio zostało otwarte, Kasia zorganizowała uroczyste otwarcie, na które zaprosiła swoje klientki, przyjaciół i rodzinę. Było to radosne wydarzenie, pełne uśmiechów i gratulacji. Kasiu, jesteś niesamowita. Dziękujemy, że stworzyłaś to miejsce dla nas, mówiły jej klientki, przytulając ją serdecznie.
Kasia patrzyła na swoje studio z dumą. Wiedziała, że to miejsce stanie się oazą dla wielu kobiet, które pragną zmiany. Czuła, że jej misja się spełnia i że jej życie nabiera nowego, pełnego sensu wymiaru. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, ale i nowe możliwości. Kasia była gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość. Jej przeszłość, choć bolesna, stała się fundamentem jej sukcesu. Była gotowa inspirować, wspierać i motywować kolejne kobiety, które potrzebowały jej pomocy. Jej historia była dowodem na to, że niezależnie od tego, jak trudne są początki, zawsze można znaleźć siłę, aby zmienić swoje życie. Kasia wiedziała, że to dopiero początek, a przed nią jeszcze wiele pięknych chwil i osiągnięć.